Dziś mamy wtorek, trzeciego listopada. Dzień dobry, Łukasz Kocur, witam Państwa i zapraszam na aktualne wiadomości z Wrocławia w dzienniku siedem jeden News, w którym już za chwilę. Plany utrzymania miasta na zimę. Nowy budynek szkoły podstawowej. Jazztopad dwa tysiące piętnaście. Od drugiego listopada ulice Wrocławia objęte są tak zwanym utrzymaniem zimowym. Sezon zimowy, proszę Państwa, rozpoczął się pierwszego listopada i potrwa do trzydziestego pierwszego marca, a w kwietniu miasto Wrocław ponownie będzie w systemie letnim.
Choć temperatury tej jesieni rozpieszczają mieszkańców Wrocławia, to miasto jest już przygotowane do sezonu zimowego. Od drugiego listopada ulice Wrocławia objęte są tak zwanym utrzymaniem zimowym. Planowym zimowym oczyszczaniem jest objęte tysiąc pięćdziesiąt pięć kilometrów dróg publicznych, chodniki, ciągi pieszo-rowerowe oraz przystanki komunikacji zbiorowej.
Miasto jest objęte zimowym utrzymaniem, czyli oprócz tego, że jest regularnie sprzątane i zamiatane, są także prowadzone akcje już takie stricte związane z niskimi temperaturami, są prowadzone nocne patrole. Dzisiaj na przykład był pierwszy taki patrol sprawdzający, czy nigdzie nie ma śliskich nawierzchni. Wykonawcy są w stałej gotowości, mają przygotowany sprzęt, mają przygotowane maszyny, mają przygotowanych ludzi do przeprowadzania w razie czego akcji likwidowania śliskości, usuwania śniegu z jezdni.
Prace zarówno letnie, jak i zimowe prowadzą we Wrocławiu upoważnione do tego trzy przedsiębiorstwa.
Wrocławskie Przedsiębiorstwo Oczyszczania Alba e, przygotowuje się do zimy już w okresie letnim. E, Dla nas sezon zimowo formalnie według e, zawartych umów z gminą Wrocław e, z-, o, e, rozpoczyna się już pierwszego listopada i trwa do trzydziestego pierwszego marca. E, Obecnie nasze przedsiębiorstwo zajmuje się całorocznym utrzymaniem czystości i porządku na terenie gminy Wrocław na dwóch zadaniach. Jest to śród-, dzielnica Śródmieście we Wrocławiu oraz dzielnica Psie Pole. Obecnie dysponujemy dwudziestoma dwoma piaskarkami, z czego osiemnaście piaskarek, siedem na dzielnicę Śródmieście i jedenaście na śród-, dzielnicę Psie Pole jest przeznaczonych. Łącznie sprzętu na każdą akcję musi wyjechać minimum osiemnaście jede-, jednostek sprzętowych. Także obecnie, co możemy zauważyć, piaskarki gotowe, przygotowane już do sezonu zimowego.
Planowany miesięczny koszt utrzymania dróg w sezonie zimowym wynosi cztery miliony złotych.
Za nami otwarcie nowego budynku Szkoły Podstawowej numer osiemdziesiąt imienia Tysiąclecia Wrocławia przy ulicy Polnej cztery. Szkoła podstawowa została obecnie rozbudowana o dodatkowy budynek przy ulicy Semaforowej. I to właśnie w nim odbyła się oficjalna część uroczystości otwarcia. W Szkole Podstawowej numer osiemdziesiąt imienia Tysiąclecia Wrocławia w ramach inwestycji wybudowano dwanaście sal dydaktycznych, trzy pracownie plastyczną, językową i komputerową, a także salę gimnastyczną i świetlicę. Tego dnia w programie uroczystości przewidziano występy artystyczne dzieci, prezentacje talentów sportowych czy zwiedzanie szkoły.
To jest realizacja, mały fragmencik realizacji wielkiego programu budowania miasta opartego o edukację. My dostajemy z Warszawy, ze stolicy pieniążki na edukację młodych ludzi, to jest w granicach pół miliarda złotych. My wydajemy na edukację w skali roku blisko miliard dwieście milionów. Ponad drugie tyle dokładamy z budżetu miasta po to, żeby edukacja we Wrocławiu była jak najlepszy, jak na najlepszym poziomie. I gdybyście śledzili rankingi szkół, także gimnazjów, które dzisiaj są źle widziane, to Wrocław jest w absolutnej czołówce lub też jest w ogóle liderem, jeśli chodzi o szkolnictwo i na przykład matury w ostatnim, w ubiegłym roku dwa tysiące czternastym najlepiej były zdane we Wrocławiu.
My też się cieszymy z tego, że został oddany do użytku nowy budynek. Jest to druga część szkoły. Szkoła została rozdzielona zgodnie z podziałem na etapy edukacyjne. Pierwszy etap, drugi etap edukacyjny, czyli klasy cztery sześć zostały w starym budynku. W związku z tym, że ten budynek, tak jak doszliśmy do wniosku, dysponuje największym potencjałem edukacyjnym, wywołało to u nas refleksję, że należałoby tym największym potencjałem wesprzeć ucznia na pierwszym etapie edukacyjnym. W związku z tym klasy jeden trzy zostały ulokowane w nowym budynku.
Poza dodatkowymi salami dla dzieci w budynku znajduje się także jadalnia wyposażona w nowoczesny sprzęt gastronomiczny. Budynek został przystosowany do potrzeb osób niepełnosprawnych.
Budynek w tej chwili cały czas jest doposażany dzięki uprzejmości Urzędu Miejskiego. Spływają kolejne środki, które pozwolą nam w przyszłości, wydaje mi się, że do końca roku zapewnić wyposażenie poszczególnych sal lekcyjnych na niespotykanie wysokim standardzie, w wysokim standardzie, mianowicie każda sala będzie wyposażona w tablicę multimedialną, co wydaje mi się nie jest normą, jeżeli chodzi o wyposażenie i bazę naszej wrocławskiej oświaty. Także wszyscy jesteśmy zadowoleni z tego, że mamy dodatkowe, bardzo pożyteczne narzędzie pracy. Wydaje mi się, że przełoży się to na efekty edukacyjne.
No to uroczyste otwarcie tego pięknego budynku dla mnie to jest po prostu nowa, nowa szkoła. Więc chciałam bardzo serdecznie pogratulować przede wszystkim władzom miasta Wrocławia za podjęcie takiej decyzji i za doprowadzenie do takiego pięknego finału.
Patrząc na tą sprawę, na zbudowanie tej nowej szkoły, no, decyzje mogły być różne. Mogła być dwuzmianowość, dwójpółzmianowość w starej szkole. Jednak no, zapadły takie decyzje, że będzie nowy budynek. No i jest. I jesteśmy dzisiaj w pięknym budynku, w którym będą uczyły się te dzieci najmłodsze, czyli już sześciolatki.
Nasza troska to jest podstawa przyszłości miasta, dlatego że to jest miasto, które będzie dbało o rozwój oparty o edukację, o technologię, o otwarte myślenie i otwartość na świat. Dlatego będziemy i będziemy cały czas pracowali nad tym, żeby te placówki były nie tylko piękne, nie tylko wspaniałe w sensie materialnym, ale żeby tu pracowali znakomicie przygotowani do zawodu nauczyciele.
A łącznie koszt inwestycji wraz z wyposażeniem wyniósł około jedenastu milionów złotych. Prace związane z wymianą nawierzchni na zachodniej pierzei rynku zostały obecnie wstrzymane przez wykonawcę i nie zostaną ukończone w terminie. Przedstawiciel firmy Astrok powiadomił Zarząd Dróg i Utrzymania Miasta, iż na skutek utraty płynności finansowej nie jest w stanie zrealizować pozostałego do ukończenia odcinka robót. Mowa o około czterystu metrach kwadratowych jezdni, co stanowi osiem procent całości realizowanej przez niego inwestycji. A wobec zaistniałej sytuacji Zarząd Dróg i Utrzymania Miasta zmuszony jest rozwiązać umowę z wykonawcą, co nastąpiło w dniu dzisiejszym. Zgodnie z treścią zawartej umowy jej rozwiązanie z winy wykonawcy zagrożone jest karą w wysokości dziesięć procent wartości zamówienia. Przypomnijmy, wartość kontraktu opiewa na kwotę dwóch milionów siedmiuset siedemdziesięciu ośmiu tysięcy złotych. Utrata płynności finansowej przez wykonawcę nie ma w związku z prowadzoną na rzecz miasta Wrocław inwestycją, gdyż wszystkie płatności za wykonane, a także odebrane odcinki robót były regulowane na bieżąco. Obecnie rozpoczęto zabezpieczanie placu budowy, tak aby wszystkie zaplanowane na listopad i grudzień imprezy mogły odbyć się w planowanych uprzednio terminach. Wykonawcę, który ukończy pracę na nieukończonych czterystu metrach kwadratowych, poznamy w drodze kolejnego przetargu. Przed nami Jazztopad dwa tysiące piętnaście, a na charakter wrocławskiego festiwalu składają się prawykonania utworów zamawianych rokrocznie u światowej sławy muzyków, prezentowanie jazzu, a także muzyki improwizowanej, zarówno w wykonaniu artystów z odległych zakątków świata, jak i młodych Polaków.
Od dwudziestego pierwszego do dwudziestego dziewiątego listopada w Narodowym Forum Muzyki odbędzie się dwunasty Festiwal Muzyki Jazzowej Jazztopad. Wrocław odwiedzi wtedy wielu wybitnych muzyków. Już dzisiaj odbędzie się koncert zapowiadający, o którym opowiedział dyrektor generalny Andrzej Kosendiak.
No dzisiaj wielki dzień. Em, Koncert zapowiadający dwunastą edycję festiwalu Jazztopad, Scofield Lovano Kwartet, legendarni muzycy. Myślę, że będzie to bardzo, bardzo mocny akcent wprowadzający nas w festiwal, który po raz pierwszy odbywać się będzie w salach Narodowego Forum Muzyki. Bardzo się cieszę, że, że w tych wnętrzach będą mogli spotkać się fani jazzu, tak? Bo zbudowaliśmy Narodowy Forum Muzyki nie tylko dla miłośników muzyki klasycznej, ale, ale już wiele innych koncertów się odbyło. Tym razem kolej na, na jazz.
Artyści, których podziwiać będzie można w trakcie festiwalu, komponują muzykę specjalnie z myślą o tym jednym występie. Oznacza to, że Jazztopad jest niepowtarzalną okazją do usłyszenia na żywo wielu utworów. Wrocław jest także miejscem spotkań, gdzie muzycy mają możliwość, by wspólnie ułożyć programy swoich występów. Jednym z nich jest Wacław Zimpel.
To będzie po pierwsze trio z, z wirtuozem perkusji pochodzącym z, z Bombaju, Trilokiem Gurtu, oraz z mistrzem muzyki Gnawa Malemem Mokhtarem Ganią, grającym na gimbri i śpiewającym. I w, właśnie w tym projekcie poświęcimy szczególną uwagę rytualnym pieśniom Gnawa, które towarzyszą takiemu bardzo mistycznemu rytuałowi Lila Dredeba, który stanowi trzon kultury sufickiej właśnie ludności, ludności Gnawa. I w, spoiwem tego, tego projektu będzie z całą pewnością rytm, czyli, w, czyli to, w, na czym i muzyka Gnawa, i muzyka hinduska się, się opiera w dużej mierze.
Organizatorzy podkreślają wyjątkowość tegorocznego festiwalu. Namawiają też, aby widzowie nie zwlekali z kupnem biletów, ponieważ na niektóre koncerty brakuje już miejsc.
Za nami są dwie premiery yy, niesamowite, bo Charles Lloyd wydał płytę dla Blue Note, o czym Państwo doskonale wiedzą. W sierpniu pojawiło się kolejne wydawnictwo i to William Parker wydał kompozycję sprzed dwóch lat jazzopadową. W tym roku również Nikola Kołodziejczyk dostał Fryderyka za kompozycję zamówioną przez Festiwal Jazztopad. To już drugi Fryderyk do naszych zamówień festiwalowych. No, myślę, że takim bardzo dużym wydarzeniem, którego zapowiedział był koncert Maćka Obary w Nowym Jorku w czerwcu, będzie czterodniowa edycja festiwalu Jazztopad w Nowym Jorku w czerwcu, pomiędzy dwudziestym a dwudziestym czwartym czerwca. Dwa dni w Jazz at Lincoln Center, w sumie najważniejszej instytucji jazzowej na świecie, i dwa dni na dole Manhattanu w Cornelia Street Cafe oraz w Jazz Standard. To w sumie pierwszy w historii festiwal muzyki polskiej, polskiej muzyki improwizowanej, jazzowej w Nowym Jorku.
Festiwal z roku na rok zyskuje coraz więcej widzów oraz jest wzbogacany dzięki artystom, którzy coraz chętniej włączają się w jego tworzenie. Szczegółowy program festiwalu dostępny jest w siedzibie Narodowego Forum Muzyki lub na stronie internetowej.
I to wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa we wtorkowym wydaniu dziennika siedem jeden News. Na kolejne aktualności ze stolicy Dolnego Śląska zapraszamy już jutro, także kwadrans po godzinie siedemnastej. W imieniu całej redakcji dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Do zobaczenia.